Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczymy dwukolorową babkę biszkoptową z kakao. Na początek musimy zgromadzić sobie składniki na ciasto, a są to 4 jajka, 160 g mąki pszennej tortowej, 90 g mąki ziemniaczanej, 160 g cukru, 200 ml oleju rzepakowego, 2 łyżki kakao i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Do miski na początek wsypujemy sobie 160 g mąki pszennej tortowej, 90 g mąki ziemniaczanej i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Wszystko ze sobą mieszamy. A następnie przez sito przesiewamy. Produkty sypkie przygotowane, odstawiamy je na chwilę na bok, będą potrzebne za chwilę. A w tym momencie dajemy 4 białka jaj do miski, szczyptę soli i mikserem ubijamy na sztywną pianę. Jak piana jest sztywna, będziemy dodawać 160 g cukru, ale nie wszystko naraz. Dodajemy łyżkę cukru i mieszamy. Taką chwilkę. Następnie ponownie łyżka i znowu mieszamy. I tak postępujemy aż do wykończenia cukru. Piana w międzyczasie zrobi się taka ładnie szklista. Na koniec po dodaniu całego cukru jeszcze dobrze wymiksujmy wszystko, a teraz dodajemy 4 żółtka i też nie wszystkie naraz, tylko pojedynczo, żeby nie pozbyć się tego powietrza z piany.
W dokładnym wymieszaniu żółtek z masą dodajemy produkty sypkie. Powoli, też nie wszystko naraz. I możemy mieszać łyżką, tak jak my, albo nadal używać miksera, ale na najniższych obrotach. Dodając mąkę, pamiętajmy, żeby dokładnie wymieszać spód, bo mąka tam opada, żeby nic nie zostało. A teraz kolej dodać olej. Też nie w cały naraz, tylko po trochę. Jeżeli będą Państwo używać miksera na najniższych obrotach, to tam powolutku małym strumieniem dolewamy, a my partiami. Ok, olej dodany. Teraz szykujemy sobie drugą miskę, ponieważ naszą masę musimy podzielić na połowę. My robimy to bardziej dokładniej, bo z wagą, ale na oko również może być. Do jednej części dodajemy 2 łyżki kakao i mieszamy, drugą pozostawiamy nieruszoną. Masy przygotowane, wobec tego szykujemy sobie foremkę typu keksówka o wymiarach 12 na 30 cm, wyłożoną papierem do pieczenia. I zaczynając od masy jasnej, wykładamy dwa takie kleksy na spód, a następnie masa ciemna na te dwa kleksy. I będziemy tak kontynuować. Masa jasna przez masę ciemną, jedno na drugie. Jak Państwo widzą, masa rozkłada się po foremce sama.
Na koniec, jeżeli ktoś z Państwa chce, może sobie górę wyrównać lub zostawić tak jak ja, niewyrównaną. I foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza. Pieczemy 40, 45 do 50 minut, zależy kto z Państwa jaki ma piekarnik, bo wiadomo, że każdy piekarnik inaczej piecze. Pod koniec pieczenia wbijmy sobie patyczek i sprawdźmy, czy ciasto się upiekło. Jeżeli patyczek będzie czysty, no to możemy ciasto wyjmować z piekarnika. Zostawiamy tak na 5-10 minut, żeby przestygło. A następnie wyjmujemy z foremki, odklejamy papier, odrywamy od spodu i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Gdybyśmy zostawili ciasto w foremce, ono się zaparzy, no i nie będzie tak jak powinno. A na koniec polewa czekoladowa, do której używamy 2 czekolad mlecznych i 4-6 łyżek mleka. W kąpieli wodnej rozpuszczamy czekoladę z mlekiem. Ilość mleka zależy od jakości czekolady oraz od konsystencji, jaką Państwo chcą uzyskać tej polewy. Więc na początek dajmy sobie 4 i sprawdźmy, czy konsystencja jest ok. U nas poszło 6 łyżek mleka, konsystencja jest taka, jak Państwo widzą. I jeszcze tą gorącą polewą oblewamy naszą babkę z każdej strony. Zostawiamy do całkowitego wystudzenia polewy. A później mamy wspaniałą babkę biszkoptową dwukolorową. Żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.